Dzień dobry, witam serdecznie dzisiaj w bardzo urokliwym miejscu w kamieniołomie w Zabierzowie, gdzie porozmawiamy sobie o tak zwanej mocnej głowie. Każdy człowiek ma jakąś taką wrodzoną, genetyczną, wstępną tolerancję na alkohol, że jeden może wypić tego alkoholu więcej, a drugi mniej. Natomiast jak to się dzieje, że po jakimś czasie jedni ludzie mogą tego alkoholu wypić bardzo dużo, a drudzy o wiele, o wiele mniej? Żeby to rozstrzygnąć, zacznijmy od takiego pytania, czym się różni nawyk od uzależnienia? Mamy w życiu wiele nawyków, wiele rzeczy robimy często, niektóre nawet codziennie. Ale czy jest to uzależnienie? No niekoniecznie. Jeżeli nie następuje zmiana tolerancji, jeżeli nie potrzebujemy tego robić częściej, więcej, no to może się okazać, że jest to pożyteczna bardzo czynność i niekoniecznie zagrażająca powstaniu uzależnienia. No na przykład mycie zębów. Jedni myją raz dziennie, inni dwa razy. Są tacy, co myją po każdym posiłku. I te wzorce higieniczne, te czynności higieniczne często według tego samego schematu wykonujemy 20, 30, 40 lat. Jest to nawyk, nawyk higieniczny. Ale czy jest to uzależnienie? No nie. Nie potrzebujemy tego robić częściej ani więcej. <clears throat> Natomiast czy z alkoholem jest tak samo? No, czasami tak. Są ludzie, którzy w młodości metodą prób i błędów no dojdą do wniosku, że no mają jakąś granicę nieprzekraczalną i że nie chcą tej granicy przekraczać właśnie po to, żeby nie mieć następnego dnia tych objawów kaca, dolegliwości, móc trafić do domu po imprezie i tak dalej, i tak dalej. I trzymają się tej granicy, nie że dlaczego, że im ktoś każe, tylko sami sobie ustalają tą granicę i trzymają się przez większość życia albo przez całe. Nie potrzebują, do wyjątków należy, że tą granicę przekraczają. Ale zaraz to korygują i wracają na te swoje dobre tory. No tak się dzieje u osób nieuzależnionych, czy takich, których nie mają skłonności do uzależnienia. I u ludzi, którzy mają tą skłonność, albo może już są uzależnieni, tak to nie przebiega. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że oprócz takich walorów smakowych potrzebujemy jeszcze ten efekt psychiczny.
Poczuć ulgę, zapomnieć o problemach, móc szybko zasnąć, obniżyć napięcie różnego rodzaju, albo z kolei świętować jakiś sukces. Potrzebujemy ten efekt emocjonalny. Oczywiście te walory smakowe, no każdy jakieś tam ma, że ten lubi taki alkohol, a ktoś inny lubi inny, tak. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszy jest ten efekt psychiczny. Osoby nieuzależnione mogą mieć schematy takie, że na przykład ktoś się napije kieliszek wina do niedzielnego obiadu, a ktoś inny kieliszek koniaku przed snem. I nie zwiększając tych ilości ani częstości, takie osoby mogą sobie tkwić w tych schematach przez wiele, wiele lat. Czyli nie ma zmiany tolerancji, nie następuje. Bo dla nich ważniejszy jest ten efekt smakowy, a nie ten, który rodzi się w głowie. U alkoholika tak się nie dzieje, dlatego że po jakimś czasie organizm przyzwyczaja się do tych ilości alkoholu, no i ten efekt psychiczny słabnie. Jeżeli słabnie, no to trzeba zwiększyć dawkę. Jak zwiększymy dawkę, organizm na początku dość łatwo przyzwyczaja się do tych zwiększonych ilości. I wtedy właśnie rodzi się ten efekt mocnej głowy, że alkoholik może wypić coraz więcej, a jest nawet mniej pijany niż kiedyś. To jest ten moment, w którym powstaje uzależnienie. Czy ktoś zwróci na to uwagę wtedy, kiedy rośnie tolerancja i może wypić dużo? No oczywiście, że nie. Ludzie raczej postrzegają to jako coś fajnego, dobrego, dobrą cechę. Nie widzą w tym żadnego zagrożenia. Mówią o sobie tak, lubię wypić, ale ja jestem wysoko funkcjonujący. Niektórzy wręcz mówią, jestem wysoko funkcjonującym alkoholikiem. No rzeczywiście ten efekt na początku jest taki, że ktoś może wypić więcej, a jest nawet mniej pijany i nasze otoczenie również tak na to patrzy. Że nawet bliskie nam osoby często nie są w stanie rozpoznać, czy piliśmy albo ile piliśmy. Myślą sobie, że no trochę może jest na rauszu, a tak naprawdę jesteśmy już po całkiem sporej dawce alkoholu, na przykład tego dnia.
No, tolerancja nie rośnie jednak w nieskończoność. A potrzebujemy zwiększać te dawki, bo ten efekt Matrixa jest niewystarczający. Zwiększamy dawki, organizm coraz gorzej radzi sobie z alkoholem. Coraz gorzej sobie radzi, a to znaczy, że tolerancja zaczyna spadać. Po czym to poznać? A no na przykład po tym, że jak kiedyś ktoś mógł sobie pobalować do pierwszej, drugiej w nocy, a później o 7 rano wstawał rześki jak skowronek i zaiwaniał do pracy, no to później tego czasu na dojście do siebie potrzeba dłużej. Nie wystarczy kilka godzin, nie wystarczy pół dnia, a z czasem nie wystarczy dzień czy dwa. Potrzeba 2-3 dni, żeby wrócić do jako takiej normy. <clears throat> Wtedy otoczenie zaczyna po stosunkowo niewielkiej ilości alkoholu rozpoznawać, że piliśmy. Nie dlatego, że jesteśmy od razu bardzo pijani. Bardziej dlatego, że oni rozpoznają jakiś nasz zmianę sposobu mówienia, jakieś specyficzne gesty, powiedzonka, sposób poruszania się. Mamy jakieś takie tiki na przykład, jakieś mrugnięcie okiem albo jakieś gesty rękoma i tak dalej. Gdyby zapytać taką osobę współuzależnioną, skąd wie, że ktoś wypił albo nie, no to być może nawet nie byłaby w stanie tego jakoś dokładnie określić. <clears throat> Spada tolerancja i co? Czy alkoholik z tego powodu zaczyna pić mniej? No przez długi, długi czas niestety nie. Nie, bo ciągle tego efektu psychicznego potrzebuje. A poza tym cały czas ma w głowie to przekonanie, że on jest wysoko funkcjonujący. Chociaż być może to określenie już dawno do niego nie pasuje. Ale cały czas buduje tą narrację sprzed 5, może 10 lat, że jak to przecież ja mam mocną głowę, przecież ja mogłem wypić tyle i tyle. <clears throat> Inni wszyscy już leżeli pod stołem, a ja jeszcze ciągle byłem na chodzie. Może tak było, tylko że to było dawno temu. A teraz, jak ktoś już jest w innej fazie uzależnienia, to określenie już nie jest pasujące. Wysoka tolerancja, mocna głowa to nie jest jakaś cecha czy umiejętność, która jest przypisana nam na całe życie. To jest pewna faza rozwoju uzależnienia. Faza rozwoju uzależnienia, która z czasem niestety najczęściej w wyniku szkód zdrowotnych zanika, maleje. I ten efekt mocnej głowy przeradza się w efekt słabej głowy. Ale alkoholik i tak tego nie chce przyjąć do wiadomości i tkwi w tym swoim przekonaniu, że ciągle tą mocną głowę ma.
Dzisiaj dziękuję. Więcej przeczytacie w książce Esencja alkoholizmu, deficyt bliskości. Serdecznie zachęcam. Pozdrawiam. Do usłyszenia.